Cześć, witam Was na kanale Paweł Dubiel Pancerze Kolcze w filmie o tym, w jaki sposób zdjąć z siebie wymiary do kolczugi. Na początku muszę powiedzieć, że nie jestem krawcem, więc technika zdejmowania z siebie wymiarów być może nie jest profesjonalna, natomiast jest to metoda najbardziej optymalna dla mnie i pozwala mi w najlepszy sposób przenieść podane wymiary na mój stół warsztatowy. Wymiary powinny być mierzone na ubraniach, na ciuchach, na którym będzie noszona kolczuga, kaftan bojowy, przeszywanica, wams i tak dalej. W taki najbardziej, powiedzmy, optymalny sposób, czyli nie, niezbyt luźno, niezbyt ciasno, bo finalny, mm, finalny wymiar będzie mocno przekłamany. Możesz to zrobić na dwa sposoby. Pierwszy, jeśli masz kogoś, kto jest w stanie ci pomóc. Wymiary, których będę potrzebował, to obwód klatki piersiowej mierzony zaraz pod pachami, obwód pasa, obwód bioder, obwód ramienia lub bicepsa, jak to woli, obwód przedramienia, dość blisko łokcia, obwód szyi, obwód głowy, długość rękawa mierzony od szyi do zakończenia rękawa, długość kolczugi mierzona od szczytu ramienia. Jeśli musisz to zrobić sam, to jesteś w stanie sobie z tym poradzić. Mierzymy obwód klatki piersiowej i otrzymany wymiar zapisujemy. Podobnie postępujemy z każdym wymiarem. Czyli obwód pasa, obwód bioder, bez ścisku, nie za luźno, obwód ramienia, Obwód przedramienia, obwód szyi, obwód głowy, długość rękawa mierzonego od szyi do momentu, do którego chcemy, żeby kolczuga sięgała. Do łokcia, przed łokieć, do połowy przedramienia. Mniej więcej tak, jak to pokazuję. No i tutaj akurat tak mi się e, miarka e, ułożyła, że widzę, że widzę ile ma być, natomiast możemy sobie złapać w tym miejscu i wymiar jest ściągnięty. Z długością kolczugi jest największy problem, bo jeśli ma sięgać do mm, krocza, nie ma problemu. Mierzymy od szczytu ramienia do mniej więcej do krocza jest łatwo sobie zmierzyć. Do połowy uda jakoś też jesteśmy sobie w stanie poradzić. Natomiast do kolana mo- można sięgnąć, tylko że wtedy e, trzeba się schylić. E, Jeśli naprawdę już nie masz kogokolwiek, kto by ci zmierzył wysokość kolczugi, e, wystarczy mi właśnie informacja, do którego momentu ma sięgać kolczuga. Jeśli to będzie kolano, wtedy do kolana i twój wzrost. Wtedy mniej więcej będę w stanie dopasować mm, długość kolczugi do Twoich preferencji. Mam nadzieję, że wystarczająco wyczerpałem zagadnienie zdejmowania z siebie wymiarów. Mam nadzieję, że pomogłem, że film będzie pomocny. I jak zwykle możecie zadawać pytania w komentarzach lub w wiadomościach prywatnych. Zachęcam do lajkowania, subskrybowania i odwiedzania, śledzenia e, moich pozostałych mediów społecznościowych oraz strony internetowej. Tyle ode mnie. Cześć.